Życząc zwycięstwa Januszowi Korwin-Mikkemu, zacytuję wiersz mojego wielkiego przyjaciela Andrzeja Waligórskiego. Gdy kraj w delirium, a ustrój denat, dobrze jest wtedy powołać Senat. Na każdą klęskę, mankament, zator bezwzględnie znajdzie radę senator. Otóż już zgłasza się do wyborów tłum kandydatów na senatorów i każdy skromnie o sobie pieprzy, że najmądrzejszy jest i najlepszy. Jeden zapewni nam żywność tanią, drugi zabroni skrobać się paniom, trzeci na odwrót, uczenie mędzi, żeby się skrobać, zwłaszcza gdy swędzi. Czwarty da wszystkim bezpłatne buty, a piąty będzie wysadzać huty. Ich argumentom trudno się oprzeć. Całą noc myślę, kogo tu poprzeć. Wreszcie nad ranem mam już taktykę. Poprę Janusza Korwina-Mikke. Po pierwsze szlachcic, wiem z heraldyki, ma w herbie kruka i myszkę Miki. Po drugie kisiel poparł Korwina, czyli że Korwin to oryginał. Po trzecie Korwin publicznie głosi, iż jest repliką Thatcher Małgosi. A pani Thatcher przed laty wielu wyciągła starą Anglię z burdelu. Więc jeśli Mikke jej system ściągnie, to może w końcu i nas wyciągnie. Z tym, że tu sprawa będzie trudniejsza, bo burdel mama jakby silniejsza. Reasumując, rozum i dusza każą mi oddać głos na Janusza. Niech weźmie nawet etat cesarza. Jajarz powinien wspierać jajarza.
Janusz Korwin-Mikke, witam Państwa. Znów kandyduję do Senatu. Lady Małgorzata nie żyje, Andrzej Waligórski nie żyje, ale idea wolności, idea godności, idea odpowiedzialności człowieka zaczyna wreszcie zwyciężać. I dlatego dzięki Wam, proszę Państwa, będę mógł w Senacie powiedzieć wreszcie kilka słów prawdy.